Dzień dobry, witajcie, Szumo z tej strony. Będzie nadawał jak zwykle kanał Mechanika u Muzyka. Słuchajcie, ten materiał chciałem nagrać przede wszystkim w pierwszej kolejności podziękować za lajki, za komentarze. Fajnie, że oglądacie ten mój kanał. Coś tam zawsze każdy dla siebie znajdzie. Dzisiaj tutaj za mną, za plecami mam wtryskiwacze i będę chciał pokazać po kolei działanie na stole, a przynajmniej sprawdzenie tych wtrysków wstępne, czy do czegoś się w ogóle nadają, czy nie. Za mną, za plecami tutaj są dwa generatory. Jeden generator jest do wyzwolenia impulsów na wtryskiwacz, chyba najczęściej występujący, czyli magnetoindukcyjny z cewką. Jest to dokładnie taki wtryskiwacz, jest to, ten akurat jest Bosch. Jak można sprawdzić, czy wtryskiwacz właśnie jest magnetoindukcyjny, czyli z cewką, a piezoelektryczny? Za chwilkę pokażę. To jest magneto, czyli z cewką. Najbardziej chyba popularne wtryski, chociaż coraz więcej chyba teraz wynalazków zaczynają nam oferować. Dobra, to jest Bosch. Tutaj w ogóle to jeszcze jeden z pierwszych, pierwszych, pierwszych wtrysków. Również Bosch. Przy czym on żadnej elektroniki nie ma, jest to pierwszy stary, jakie wystąpiły w ogóle wtryski, otwierany za pomocą ciśnienia paliwa. Ale to też pokażę. Tutaj mamy firmy Continental, dawniej czytaj Siemens. Jest to piezoelektryczny. Do wyzwolenia iglicy tutaj jest potrzebne napięcie około 150 V. Oczywiście o niskim natężeniu, więc raczej nie ma szans, żeby nas coś tam poraziło. No i tu mam jeszcze jeden wtrysk Dephi. Jest to z Forda. Pewnie wielu znany osobom wtrysk EJDR.
To jest też magnetoindukcyjny wtrysk. Dobrze, tak jak powiedziałem, mamy dwa generatory. Jeden generator wyzwala niskie napięcie. Jest możliwość ustawiania częstotliwości, skoku iglicy, czasu, ilości i tak dalej. Drugi natomiast współpracuje z tym pierwszym, wyzwala nam te wyższe napięcie na piezoelektryczne, więc otworzy nam też piezoelektryka. Tutaj mam taki słoik zrobiony specjalnie, żeby widzieć, jak końcówka się rozpyla, czy wtrysk rozpyla w ogóle. Tutaj mam pompkę taką z zegarem. O, w tej chwili możemy wyzwolić ciśnienie na wtryskiwacz, w ogóle zobaczyć bez uruchamiania urządzenia, czy utrzymuje ciśnienie. Rzadko się zdarza, żeby wtryski utrzymywały ciśnienie, zawsze tam trochę to ciśnienie będzie spadało. Tutaj powiedzmy jest rzędu 300-350 barów. Żeby otworzyły się nam iglice, potrzebujemy osiągnąć ciśnienie 150, powiedzmy no 200 barów. Nie 150, tylko 200-250 barów, chociaż przy 150 już potrafi się wtrysk otworzyć. Dlaczego jest to ważne? Ważne jest to, że czasami mamy usterkę w układzie wtryskowym i nie wiadomo, co jest grane, auto nie odpala. I teraz jeżeli wtryskiwacz którykolwiek będzie, czy to będzie piezoelektryczny, czy ten z cewką magnetoindukcyjny, jeżeli nie będzie utrzymywał ciśnienia, a paliwo będzie nam wracało, tu mam taką z boku menzurkę od przelewów, jak się robi tak zwane przelewy na samochodzie bez wyjmowania, to jeżeli nam tą menzurkę napompuje w chwilę, dosłownie pół minuty, to znaczy, że mamy problem z konkretnym wtryskiwaczem. Dlatego sprawdza się równocześnie wszystkie wtryski, wszystkie przelewy, żeby ewentualnie zobaczyć, czy któryś wtrysk nam nie powoduje utraty ciśnienia w układzie. W listwie Common Rail, tak zwanej szynie, tam gdzie są przykręcone przewody wszystkie wysokiego ciśnienia, gdzie to ciśnienie jest rozdzielane na poszczególne wtryski, znajduje się czujnik ciśnienia i on tam w niektórych przypadkach też jest regulator, ale no mówimy o szynie, gdzie jest czujnik ciśnienia na jednym końcu tej szyny i on widzi te ciśnienie w szynie. Teraz jeżeli bierzemy diagnoskop, widzimy, że kręcimy silnikiem, rozrusznikiem i nie mamy ciśnienia, powiedzmy, bądź mamy skąpe te ciśnienie, powiedzmy rzędu 20 barów, 50 barów, to należy najpierw znaleźć przyczynę, dlaczego nie mamy tego ciśnienia.
I wykluczyć pompę wysokiego ciśnienia. Jak sprawdzić pompę? Odkręcić trzeba przewód wysokiego ciśnienia z pompy. Najlepiej zaopatrzyć się, jeżeli ktoś chce sam to robić oczywiście, tak? Ja mówię, jak należałoby to zrobić. Bo taki manometr, powiedzmy, jak tutaj jest, mówimy o manometrze. On jest tutaj do 600 barów. Należałoby taki manometr, a są takie manometry z przewodami, przykręcić na pompę, zakręcić silnikiem i zobaczyć po prostu, czy pompa nam daje te ciśnienie. Na jałowym biegu powinno tam być mniej więcej 200 do 300 barów, prawda? Jeżeli już sprawdzimy sobie te ciśnienie na tym układzie, czy w pompie i będzie te ciśnienie, no to szukamy przyczyny wtedy we wtryskach. Znaczy, że któryś wtrysk nam powoduje utratę ciśnienia w układzie i wtryski po pierwsze się nie otworzą, po drugie sygnał do komputera idzie taki, że nie mamy ciśnienia, no i nawet nie wyzwoli komputer, czyli sterownik silnika, nawet nie wyzwoli nam elektrycznie impulsami tych wtrysków, czyli nawet wtryski nawet nam nie dadzą w ogóle mgiełki, prawda? Więc to są takie podstawy, jak gdyby, żeby ogarnąć temat ciśnienia. Czyli w pierwszej kolejności trzeba byłoby, no różnie to, słuchajcie, bywa. Nieraz w pierwszej kolejności to się, powiedzmy, zakłada próbówki, bo to nie jest jakieś mocno skomplikowane, jak jest dobry w miarę dostęp do wtrysków. To są takie próbówki do sprawdzenia przelewów. Może być, że silnik odpala, ale powiedzmy nam kuleje, prawda? To też nie jest to skomplikowane, żeby zrobić próbę tak zwaną przelewową, założyć takie menzurki i zobaczyć, ile z tych wtrysków nam wyleci tego paliwa. Jeżeli będzie dość sporo po minucie pracy silnika, po minucie, jeżeli będzie cała próbówka, to wtrysk jest do wyjęcia, do zregenerowania bądź do wymiany. Włączamy sobie zwykły miernik elektryczny na ohmy, na oporność i sprawdzamy na pinach, sprawdzamy sobie na pinach oporność. Jak słyszycie, na tym wtrysku magnetoindukcyjnym Bosch w ogóle mamy piszczałkę, nam piszczy, czyli jest tak jakby zwarcie, prawda? Bo jeżeli ja tutaj dotykam, to miernik mi robi zwarcie. Bierzemy jedną szpilkę, drugą szpilkę, mamy zwarcie. Czyli obwód jest zamknięty, znaczy się, że jest to magnetoindukcyjny z cewką, czyli przejście na miernik mamy po cewce. 1 ohm, wtedy wiemy, że jest to wtryskiwacz magnetoindukcyjny z cewką. Tutaj nie mamy co mierzyć, bo tam nie ma elektroniki. Teraz sobie sprawdzimy Piezoelektryczny. No i tutaj, słuchajcie, mam 200 kiloomów. 200 kiloomów. Wiadomo, że jest to piezoelektryczny. Znaczy może wiadomo, czy nie wiadomo, bo przecież nagrywam dla tych, którzy chcieliby coś wiedzieć na ten temat. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po tej krótkiej przerwie. Zapięty, przykręcony mamy wtryskiwacz Bosch, zwykły, ciśnieniowy. Troszkę sobie to zbliżymy, nasze ujęcie, żebyśmy coś tam widzieli. O. Tutaj mamy naszą pompkę. Przejdę sobie na tą stronę. Wytworzymy na manometrze ciśnienie rzędu 250 barów. W tej chwili jest 250, on zaczyna już tam kroplować. Teraz, jak widzieliśmy, było strzyknięcie z końcówki wtryskiwacza. Proszę zobaczyć. O, to jest widać. On się otwiera w granicach 270 barów, z tego co widać na manometrze. O, końcówki nam ładnie rozpylają. Słuchajcie, jesteśmy znowu po przecinku. Mamy założony Bosch magnetoindukcyjny, czyli z cewką. Włączamy sobie urządzenie. Coś tam będzie widać. No i startujemy urządzenie. Posłuchamy, czy jest skok iglicy. Słychać, że skacze? Słychać. Dobrze, teraz w tym momencie, jak iglica nam skacze, podamy ciśnienie. 200 powiedzmy te barów, 220. Przy 150 barach już zaczyna nam tam coś rozpylać. Proszę też zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy nam chodziło urządzenie i dawaliśmy ciśnienie, tym przewodem powrotnym również nam paliwo leci, czyli symulujemy pracę, jakby pracował ten wtryskiwacz w silniku. W zależności teraz, ile tego paliwa nam tu do tej menzurki, czyli do naszego zbiornika wraca, o tyle możemy już mniej więcej w stanie określić, czy wtryskiwacz nam nie przelewa właśnie za dużo paliwa na powrotach, tak? A tym samym może też się zdarzyć, że już naprawdę tyle leje tego paliwa, że nie może osiągnąć ciśnienia.
Dobra, tak to wygląda mniej więcej na wtryskiwaczu Bosch. Dobra, słuchajcie, jesteśmy po krótkim przecinku. Założony mamy Siemensa wtrysk, czy tam Continental, jak kto tam lubi, co woli. Słuchajcie, włączamy sobie najpierw nasz generator, najpierw do normalnych wtrysków. I teraz włączamy sobie przystawkę do piezo. I posłuchamy sobie teraz, czy nam będzie iglica pracowała. Jak słychać, iglica pracuje. Za każdym razem, kiedy mam impuls, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tu są LEDy i te LEDy pokazują, kiedy jest impuls otwarcia wtrysku. Dobra, sprawdzamy sobie towarzysza. 400 barów, końcówka trzyma. Trzeba zwrócić też tutaj na nakrętki uwagę, czy tutaj nie mamy przecieku na nakrętce, bo potrafi nam przybywać oleju w silniku. A to tak naprawdę to nie olej, tylko paliwo w oleju. No dobra, ma te 300 barów. To jedziemy, startujemy. Generator teraz nam wygeneruje napięcie około 150 V. Będzie nam otwierał, wytwarzał nam skok iglicy. Zasuwamy. Tutaj jest skoki, widać są 200, 300 barów. Natomiast rozpylacz rozpyla prawidłowo. Natomiast w przewodzie powrotnym paliwa mamy za dużo paliwa, bo już widzę, że podlał sporo, więc wtrysk tak naprawdę powiedzmy złomno. Także słuchajcie, czasami trzeba się zastanowić, czy warto wydać pieniądze na regenerację powiedzmy piezoelektrycznego wtryskiwacza, czy nie zrujnować się i kupić nowy, bo czasami po prostu gra jest nie warta świeczki, szkoda czasu, roboty, jak ze wszystkim zresztą, słuchajcie, ale to nie chodzi o to, chodzi o to, że ten, jak widzieliście, zwróciliście uwagę, tutaj był naklejony kod, on był w naprawie, ten wtrysk, i co z tego, po 2 dniach wrócił.
Pojechał z powrotem na stół, słuchajcie, złom. No więc trzeba zadać sobie pytanie, regeneracja, powiedzmy, czy naprawa 4 wtryskiwaczy kosztowała ponad 2000 zł i skucha.